Unia Europejska po to, żeby znów stać się konkurencyjna, bo już nawet nie można powiedzieć, żeby pozostać konkurencyjną, tylko żeby znów stać się konkurencyjną, po pierwsze musi dokończyć tą reformę, czy jakby budowę tego otwartego rynku. Bo jednak mamy do czynienia z czymś takim, że kolejne dyrektywy wdrażane, otwierające ten rynek, one później w każdym z krajów były z lekka adaptowane i na końcu mamy dwadzieścia siedem otwartych rynków, które wcale ze sobą się tak dobrze nie spinają i polscy kierowcy ciężarówek na przykład wiedzą doskonale, jak ten rynek wcale nie do końca się otworzył. Teraz widać, że tym modelem już nie możemy kontynuować. Widać, że trzeba przyspieszyć tę integrację, że trzeba stworzyć ten jeden otwarty obszar gospodarczy i to jest mega ważna pierwsza operacja. I w tym obszarze nie możemy tworzyć takich egoistycznych barier pod tytułem, ponieważ nasza energia przez chwilę jest trochę tańsza i bardziej zielona niż ta w Polsce, to będziemy próbować pociągnąć trochę inwestycji raczej do naszego kraju. To budowa chociażby Unii Energetycznej jest bardzo ważnym elementem. Do tego wszystkiego oczywiście wybranie priorytetów. I chyba trzeba jednak zapomnieć o takich marzeniach pod tytułem strategia lizbońska paręnaście lat temu mówiła, że stworzymy europejskiego Facebooka czy europejskiego Google'a. Dzisiaj trochę są marzenia o europejskiej sztucznej inteligencji. Pewnie bardziej skoncentrowałbym się na aplikowaniu tego, co gdzieś indziej w wielkich koncernach powstało, bo to zawsze była siła Europy, czyli zbieranie najlepszych technologii świata i w innowacyjny sposób integrowanie i w ten sposób budowanie silnej gospodarki europejskiej, ale opartej o tanią, dostępną, zieloną energię, no i oczywiście bezpieczeństwo, bo mamy wojny przy granicy. Jeśli chodzi o integrację Ukrainy, to tutaj nasza pozycja i moja pozycja jest bardzo jasna. To jest w absolutnie obopólnym interesie, żeby Ukraina dołączyła się do Unii Europejskiej. Bo to jest sytuacja, w której Ukraina oczywiście zyskała dostęp do funduszy, do wsparcia, do wolnego rynku, ale z drugiej strony pamiętajmy o tym, że jeśli marzymy w ogóle w jakikolwiek sposób o suwerenności gospodarczej Europy, to ona będzie niemożliwa bez ukraińskich zasobów żywnościowych, bez ukraińskich zasobów energetycznych, bez ukraińskich zasobów tych materiałów różnych naturalnych złóż, które tam się znajdują. No i też bez wykwalifikowanej siły roboczej. To zawsze była wykwalifikowana inżynierska siła robocza, która teraz niestety z powodu wojny jeszcze te kwalifikacje w wielu dziedzinach, jak robotyka, drony czy sztuczna inteligencja, te kwalifikacje podniosła, plus dostępna energia jądrowa. To są wszystkie elementy, które Europie bardzo będą potrzebne, więc to na pewno jest deal pod tytułem win-win, obydwie strony na nim zyskają.